3, 4.
Witam was, jestem Wiktor565, a ze mną jest...
Melody.pl.
Halo?
I oszuście.
Ej, a update? Ej, a update?
Kurde, zapomnieliśmy o update'cie. Masakra. Ale no bo nie zrobili właściwie. Co nie?
Nie dra.
Nie no, powinien być update.
Przecież obiecałeś im update'a.
Ej, Tryka, jak to?
Co?
Powiedzmy, że jak to? Nie Tryka, tylko w kolejnym odcinku już powinien być update. Tak sądzimy przynajmniej.
No, powinien być i będzie. <laughs>
Powinien być w kolejnym odcinku.
Ej, ja będę miał taki prywat domek. Znaczy to nie będzie...
Ale nie, my mamy razem domek.
No wiem, ale zobacz, jak mi on fajnie wyszedł. Chciałbym tu zamieszkać. No zobacz.
Przecież taki malutki.
No wiem, to malutkie, ale tak fajnie, podoba mi się.
No mieszkaj. Ja z Olusią mieszkamy w dużym domu, co nie?
Olusia, mieszkasz ze mną czy nie?
Poczekaj, muszę to przemyśleć, idę do krówek to przemyśleć.
A nie chcecie, a nie chcesz, Olusia, a chcesz w dużym domu?
Ja
Czy w małym, ale fajnym.
uzgodnię to z krówek.
Supermanem? Jestem Supermanem. Dobra, ja też idę, ja też będę mieszkał z Wiktorem i z Olusią. Ale ten domek muszę pomyśleć, czym on będzie.
Kupą.
Dobra, i mieszkam już.
Śmierdzącą starą kupą. Wiem, skarpetką. Skarpetką Jana Pierdziaka.
Czym może być ten domek?
Kupą.
Ej,
Już.
czy naprawdę ej, ktoś rozdeptał nasiona arbuza?
Dobra. Kto?
Nie wiem.
I gdzie ono jest? A czemu są dwa, nie jedno?
Nie wiem.
Dobra, dobra, nie wnikam.
Mamuś, jeszcze 5 minut.
Skąd masz, te żelazo? A, przepalasz. Ja też chcę.
Wiktor, masz prezent.
Taki. Uuu, spodenki.
Ej.
Ale Olusi też będzie trzeba coś zrobić z tego żelaza. Ale zostało tylko jedno. To sobie zrobię...
No to daj jej jedno żelazo, będzie po fair. My dostaniemy tylko tak jakby 7 żelaza, a ona 1.
Zrobię sobie łopatę.
Ja pan... A Olusia co będzie miała?
Kamienną łopatę.
A może żelazo?
Wiecie co? Chyba idę jeszcze raz uzgodnić to z tymi, czy mieszkać.
Ej, Olusia! Pomóż mi te cegły zbierać.
Ale mój domek będzie tylko, to będzie takie piętro, takie ładne piętro. No.
Niedługo zrób domek, będzie skończone.
To będzie takie dla ozdobienia wyspy. Ej, ale szósty czy siódmy.
Ej, Tryka, Tryka, powoli.
Co?
Powoli, powoli rozwalamy tą całą kulę.
No będzie trzeba jakoś, trzeba będzie coś też, jakiegoś update'a, bo ktoś musimy poprosić tego twórcę o nowego update'a.
A wiesz, że ja jestem twórcą.
No, ja też.
Aha. Tylko już nie ukrywajmy, że to nie jest nasza update.
No, no, sami zrobiliśmy tą wyspę.
Ale niestety te już jak już robimy te kule, no to już my tam piszemy komendy, żeby tak jakby wiecie, tam już wszystkie rzeczy są. I wszystko.
No.
Nic nie dobudowujemy. Tylko, bo czasami się buguje, na przykład, widzicie, ten spawner świnki nie powinien być ten, jak to, on powinien być slajma.
Tak?
Tak, powinien być slajma, a wyszła świnia.
Dobra.
Mam pół staka tego dziwnego kobla. Zaraz będę miał pół staka dokładnie. Nie, prawie dedłem. Ale mi komputer wali. Siebada bada, siebada bada. Sieba... Ale grzmi. Wiktor, u ciebie też grzmi?
Nie.
U mnie jest burza. Coś mieszkam tam, gdzie ty, ale spoko.
Ale u mnie nie ma burzy.
Ale u mnie jest niestety. Grzmi! Grzmi! Nie pada, ale grzmi. No ej! A to Wiktor, dobra, dobra, dobra.
Ej, to nie fair, bo my prawie mieszkamy na prawie tym samym osiedlu.
A na jakim mieszkasz osiedlu?
Żelazowej.
Oj.
Woli.
Sekunda.
Nie, Janek. Natychmiast.
Sekunda. Dwa! Dwa nam zabrakło. Dwóch.
Olusia, masz dwa takie klocki?
Kończymy.
Już.
Już powiedziałam.
No już.
Co?
Olusia, masz dwa takie klocki?
Mam 64.
Ej, opłaca się kupywać redstone'a? Już.
No to daj mi.
Kto mnie tepnął?
Ja. Ej, Olusia, daj mi te klocki. No weź, tylko nie bij.
Ja to nie Olusie niestety. Mam 16 butelek z expem.
A ja mogę... Ja mam jutro fajnie, bo mam na 10:35.
A my jutro mam wycieczkę.
Jeszcze fajniej mamy.
Olusia, masz!
Dziękuję.
Ej, masz spawn owiec?
Choć nie mam coś...
No.
Nie mam. Ja nie mam. Ej, chcecie pochodnie?
No to rozmnoż owce, bo nam na łóżka potrzebne. 3 łóżka.
Ej, dobra.
Olusia, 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 masz! Prezent ode mnie. Ale zagrzmiało.
No,
Najpierw to ja wiesz, co muszę zrobić. Żeby zabić taką, żeby mieć ten, to muszę mieć...
No czekaj, ej! Już zrobiłem.
Ale możemy przecież pajęczyny.
Zrób domek.
Tak?
Zrobione. Bo zrobiłem już domek. Tylko drzwi się przydają.
No.
Zbierz pół bloków, zrób farmę. Ej, mamy już przecież prawie farmę zwierząt.
No, prawie mamy. Tylko muszę mieć jeszcze jedną pszenicę i wtedy będziemy mieć.
Ej, przecież możemy przecież wszystkich teraz ten, no i skończyć zadanie.
Ty, przecież jest jedna pszenica. To chwila, to ja spałnię te owce. Jeżeli się w ogóle tym spełni, jak się spełni czymś innym, to sorka.
O nie!
Ej, wyszła! Wyszła!
Wyszła! Nie!
Całują się, całują się. Jest! Tylko teraz trzeba... Dajcie jakiś... Szybko, szybko. Tam, tam.
Nie bij!
Tam. I tak bym musiał... Nie, jak ta mała wypadnie, to mamy...
Tryka.
Co?
Co ty zrobiłeś?
Mała urośnie i będzie się całował z tą. Tylko szybko. Nie wiem, co zrobić.
Ej, mała urośnie i będzie się całowała ze swoim tatą. I potem razem zrobią nowe dziecko i potem znowu tata po prostu, znowu tata będzie się całował ze swoim dzieckiem.
Tak, tak. Jest!
O, sam bił.
Wbił! Zostaw! Ja się tym zajmę! Kto tam wbije, ma bana. Ode mnie.
Nieprawda, ja nie.
Ale nie, musicie oglądać. Chodź, chodź.
Cudo natury.
Chodź.
O, ej, ale nie bij tego malucha, on tylko...
Ej, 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 cicho, cicho. Ej, cicho. What the hell, co mi wyskoczyło, dobra. No chodź, malu. Ha. Dobra, musi tak zostać. Kto ją walnie ma...
Ty ją walnąłeś.
Wiesz, jak ją zabijesz, to już nie będziemy mieli ten... Rzek.
Będzie, bo w update'cie będą przecież.
Ej, mam pomysł, co zrobić. Ej, mam pomysł, co zrobić. Ja jestem zaklinaczem zwierząt.
Szybko, je!
Ale jakby co my... Ej, Tryka, jakby co... Nie, widzowie, jakby co my ustaliliśmy, kiedy się ten...
Ja wiem, co zrobić. Ej, ja wiem, co zrobić.
My ustaliliśmy, kiedy te wyspy się pojawiają.
Chodź, świnko, chodź, chodź.
No.
To jest owca czy świnka?
Owca. <laughs> To jest owca czy świnka, przecież widzisz.
Kurczę. Ej, mam pomysł. Rozwalimy ten płotek, a zaraz to postawimy. To ona tutaj wejdzie.
No dawaj to!
Dobra, dobra, już. Nie mam pomysłu. Zamknij gier.
Szybko uciekaj, uciekaj, uciekaj! Yeah.
A za to dostanę jakąś rangę? To pomogłam.
Jestem owcą. B, B, B.
Dostanę jakiegoś
O, już 9 minut nagrywamy.
Ile?
Do zobaczenia. Chodźcie do owieczki, przytulimy się. Do zobaczenia.
Uhu!
Na razie i cześć. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i takie tam na razie, papa. Na razie.
Jak coś Olusia, jak coś.